Siemano. Mamy czternastą godzinę. No ja koszę trawę Fergusonem. Bardzo zadowolony jestem z niego. Mało pali, tylko skurczybyk głośny jest. A to trójka, to trójka. On tak. Potem na wyższych obrotach on dopiero zaczyna równać, ale na wolnych obrotach on tak gdacze. No ale to są typowe dla tych ciągników, takie gdakanie. Czy go będę zwężał, nie wiem. Na razie jeżdżę takim szerokim. No i, no i niech tak zostanie. Mieści się mi w trzy metry. Stabilny. Będę wyrywał Rubinstara, potem będę zwoził do wózków. Idealny ciągnik, mało pali. Gala Brookfield ładnie zaczyna, ładnie zaczyna dojrzewać. Także no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że będzie pieniądz. Będzie pieniądz za nią. Ładne paseczki. No już teraz ma sześć i pół. Tak bierze w rękę. Dzisiaj będę robił na owocówkę jabłkóweczkę delegatem. No widać, to wszystko chce rosnąć. Także jest. Jest troszeczkę. Pierwsze jabłko będzie do handlu, a potem zobaczymy. Pewnie mastkę też będę musiał sprzedać, bo niestety, ale w tym roku nie pomieszczę się i nie będę miał tyle skrzyniopalet. Wykosi się, ładnie to wygląda. Jeszcze muszę przed rwaniem opryskać na zielsko. No bo wiadomo, zaraz będzie rosło. Troszeczkę nawozu poszło. No widać, jest troszeczkę mączniaka gdzieniegdzie, ale ogólnie drzewka bardzo ładne, silnie rosną. Drzewko silne zawsze lepiej hamować, niż by nie miało w ogóle wigoru i trzeba go pobudzać. Hamować mamy dużo środków, narzędzi, cięcie korzeni, regalis. A jak nie chce rosnąć, no to mówię, to już trzeba go pompować cały czas. No i te biostymulatory są bardzo drogie. Także w każdym rządku coś jest tego towaru. Pierwszy rok owocowania, w przyszłym już ją puszczam na pełne owocowanie. O, już ona, widzę, ładnie rośnie i nie ma co tutaj się znęcać nad nią i zwalać jej tego towaru.
Pierwszy taki to, yy, pierwszy rok to ja wszystko sprzedaję, dlatego że to nie będzie chciało leżeć, będą przerosty, duże te jabłka. Dopryskane wszystko, nie ma żadnych objawów chorób, i... ale czytam szacowane przez W A P A zbiory, nie wiem skąd oni to biorą, z czapki chyba albo z kapelusza, siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent wyprodukowaliśmy w tym roku przemysłu. No, gorszej bzdury nie słyszałem. Czyli co, sam przemysł mamy. cztery miliony niech wyprodukujemy i z tego siedemdziesiąt procent przemysłu, to ten Dochler, on zatwardzenia dostanie, przecież on tego nie przerobi. I wiadomo, czym to pachnie. No wiadomo, po co to są takie głupoty pisane, żeby ceny nie dać. Czyli ktoś yy, tam dobrze smaruje tym portalom, żeby takie głupoty wpisać, bo to jest nieprawda. Co jest zaniedbane, to zaniedbane, ale nie przesadzajmy, że siedemdziesiąt procent w Polsce będzie przemysłu. No kurde, no to już, już takie głupoty pisać, to aż się nie chcę tego czytać. To jest stary Rubinstar. Zaowocował w tym roku do oporu. Także od razu o, oparzenia słoneczne. Niestety straty muszą być. No co zrobić, no. Tragedii nie ma. Z tej strony też coś przyłapało. A mam go, mam robić mu cięcie letnie. Także poczekamy. Dzisiaj zabieg w nocy na owocówkę, jabłkóweczkę, bo się trafiają w gryzy. Ale na takich starych drzewach, ile tu jest towaru napakowane, te wszystkie odżywki, ta stymulacja, no to robi robotę. Robi wrażenie. No powiem, że z tych drzew jeszcze można wycisnąć. Wycisnąć jakiś towar, ale powoli też będziemy usuwać. Dobra, idę, bo Ferguson mi ropę pali. I w nocy jechać pryskać. Na razie, hej.